Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie pogadam trochę o tym, co chciałbym zobaczyć w sezonie trzecim w Fortnite. I oglądajcie do końca, ponieważ między innymi latałem na zniszczoną agencję, więc było dość ciekawie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji wraz z dzwonkiem, strzelcie łapkę w górę i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić, tym bardziej przed sezonem jest to mega ważne, żeby kupić karnet z kodem, co nie? I będę oczywiście za to mega wdzięczny, no i jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. No i słuchajcie, lecimy z pierwszym meczem i przydałoby się polecieć na agencję i ogarnąć, co tu się w ogóle stało, w sensie no rozwaliła się agencja, no to wiadomo, ale jak to wygląda tak z bliska już po evencie? Ale wyląduję sobie na karkołomnym kinie, ponieważ tutaj mam większe szanse, aby przeżyć i zebrać jakiekolwiek itemy, a później dopiero pójdę na tą agencję. No i tak nawiązując do eventu, była taka scenka, gdzie mogliśmy tak jakby poruszać się naszą postacią z pierwszej osoby, po prostu grać w Fortnite'a z pierwszej osoby. To jest słyszę gościa już, który próbuje się przebić? Chłopie. Ktoś jeszcze tam do niego z góry strzela. Dobra, zrobiłem fraga i zginąłem, ale frag został zrobiony. Spójrzcie, jak to w poczekalni kozacko wygląda. Wow, naprawdę sztos. I tak jak mówiłem, fajnie by było zagrać w sezonie trzecim Fortnite'a z pierwszej osoby. Jeżeli na evencie się dało, to myślę, że jakiś taki specjalny tryb mógłby się właśnie pokazać w Fortnite'cie, gdzie byśmy grali tylko i wyłącznie z pierwszej osoby. Więc na to czekam jak najbardziej, ale zobaczcie, jak ta strefa, ta wodna strefa wygląda przeepicko. To się rozciąga tak daleko. No powiem, że efekt jest naprawdę niesamowity, tam w ogóle jest ta wyspa startowa i gdzie by tym razem polecieć? Może znowu na jakąś taką spokojną miejscówkę, na przykład na te domki, żebym mógł pogadać o tym, co chcę w tym nowym sezonie. Przede wszystkim chciałbym, żeby do gierki został dodany jakiś nowy pojazd, tak jak w tym sezonie był helikopter, to może w następnym sezonie jakiś rekin do pływania? Nie wiem, słyszałem, że ma coś takiego być, ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Dobra, pompa niebieska na sam początek, to mi się podoba. Chyba nikt tu w ogóle nie wylądował, więc będę miał spokój. I szczerze, robiłem podobny odcinek, gdzie mówiłem, co ja bym chciał w sezonie drugim. I pamiętam, że mówiłem coś takiego, że fajnie jakby były helikoptery, ale raczej jest to niemożliwe. I są helikoptery w gierce, więc szczerze, dla Epic Games nic nie jest niemożliwe. I oczywiście czekam też na kilka nowych miejscówek, naprawdę, żeby było ich sporo, ponieważ w tym sezonie było nowych miejscówek 5 chyba. Rekin, platforma, grota, jacht i agencja. Tak, to 5 miejscówek. A jeszcze lepiej by było, gdyby do gry zawitała tak jakby jakaś nowa część mapy, tak jak to było jeszcze w poprzednim sezonie. Tak jakby z tą pustynną mapą, wiecie o co chodzi. Dobra, widzę tam ziomka na latarni. Zaraz trzeba go podjechać. Czy on mnie widzi? Tak, widzi mnie. Ale dostał naprawdę sporo. Nie no, trzeba go podjechać, tak mi się wydaje. Nie ma co tutaj stać. Gościu, tylko mnie tutaj nie kolapsuj. Proszę, nie kolapsuj mnie. Najgorsze jest to, że on ma tego RPGa, co nie? Właśnie.
Tak, znowu załadował RPG. Po prostu super, ja jeszcze nie postawiłem podłogi mojej. Fajnie, że generalnie nie mam matsów, ale udało się go zabić jakimś fartem. Ciekawe, czy już w ogóle ziomek z Sharka uciekł z tym grapplerem, bo z chęcią bym go przygarnął. Tutaj jakieś kolejne itemki. O, apteczka. Z chęcią wezmę. Tak, próbuję sobie cały czas przypomnieć, co ja jeszcze chcę zobaczyć w tym sezonie, bo miałem taką listę w głowie zrobioną, ale jak nagrywam odcinek, to wszystko nagle wypadło mi serio z głowy. Mam nadzieję, że przede wszystkim Salty nie zostanie zniszczone, bo tego bym nie chciał. Jakby nie patrzeć, jest to jedna z moich ulubionych miejscówek i odwiedzam ją praktycznie w każdym odcinku, ale to już pewnie wiecie, jeżeli mnie oglądacie cały czas. O, tutaj jakaś klepa jest przede mną, no dobra, rakiety idą. Kolejna poszła. Jednak chcę jakieś fraga zrobić. O, jeden zginął. Pora to jakoś tam podjechać. Co? No nie gadaj. Ziomek na launchpadzie uciekł, o, nawet trafiłem go. Więc lecę za nim. Gdzie on mógł wylądować? Pewnie w krzaku, na 100%. Więc teraz cyk, rakieta do środka. Frag będzie czy nie? Nie, jednak go tutaj nie ma. Ja sobie przy okazji jeszcze jakieś tutaj itemy zbiorę, bo tak leżą sobie luzem. Tutaj jeszcze coś było, okej. A może w tym krzaku się chowa? To też jest możliwe. A, nie mam załadowanej rakiety. Ale chyba go tutaj nie ma. Jest tutaj jednak. Ja nie mogę. No naprawdę? Dobra, zrobiłem tego fraga. Totalnie się nie spodziewałem, że może się tutaj chować. Miał tyle czasu na ucieczkę. Na Salty chyba jest pusto, ale słyszę, że tam są jakieś wybuchy. Okej, Helka chyba została tam zniszczona. Więc chyba powinienem teraz pójść na tą agencję, zobaczyć, co tam się stało. Okej, strefa już jest blisko. Ale to potężnie wygląda, masakra. Tam w ogóle jakieś ryby jeszcze pływają wszędzie. Nice. Strzelałem się tutaj jakoś przede mną. Jest gościu jakoś tutaj na lewo. Pode mną nawet. I tutaj jeszcze. Aha, zostało mu 9 HP. Nie wiem, czy ja mu zadałem te obrażenia, czy nie, ale wiem, że się sam zabiłem. Chyba wam wspominałem, że to jest moja jedna z pierwszych gierek i niedawno wstałem, ale czemu ja nie zacząłem do niego strzelać z pompy, tylko wyjąłem RPGa? To jest dobre pytanie. No powiem, że potężnie wygląda teraz agencja, cała zniszczona, chociaż skarbiec chyba cały czas jest w tamtym miejscu, gdzie zawsze był. Wbijam oczywiście moim przejściem tajnym. Ilu tu jest w ogóle ziomku? Dobra, mam pistola. O, siema gościu. Mam go. No, plecy oczywiście od razu. No dosłownie, teraz na agencji nie da się normalnie wylądować, bo leci tam jakaś połowa serwera. No może nie połowa, ale jakaś 1/3. Mam ziomka w ogóle gdzieś tutaj pode mną. Gdzie on się chowa? A tutaj jest XD? Siema. Tutaj jest jakiś kolejny.
Naprawdę? Jeszcze jakiś inny robi mi plecy? Nawet na kinie teraz ląduje dużo osób, a przedtem była to może jedna albo dwie osoby na mecz. No ale dobra, spróbuję wylądować na Salty, zobaczymy, czy może tutaj lepiej pójdzie. Mam taką nadzieję. I czy będę na dachu sam? Coś wątpię, no jasne. Że jest jakiś przeciwnik. Dobra, mam go. Nie, dobra, dzisiejsze strzelanie jest naprawdę słabe. Tamten chociaż dostał. Dobra, kolejny leży. Tutaj jeszcze będę miał plecy, właśnie od tego ziomka. Dostał 61 w głowę, ale nie zginął. Okej, do 3 razy sztuka. Jeszcze raz w tym odcinku wyląduję sobie na kinie i spróbuję wszystkich tutaj zabić, a później pójść na luzie na agencję, jak już będę miał itemy. Tu jest pierwsza skrzynia w tym krzaku. Może jakaś pompa? Tak, jest pompa. Nie dostał, bo nawet go nie widzę. Dostał 40. Dobra, jeden leży. Tu jest jeszcze drugi. No i ten trzeci został. Dobra, nie zabiję go. Nie, tu się za dużo dzieje. Okej, wróciłem po krótkiej przerwie i teraz postaram się pójść na agencję i przeżyć tam dłużej niż 30 sekund. To naprawdę będzie wyczyn, tak mi się wydaje. Dobra, pierwsza skrzynia, mam od razu pompę. Tego potrzebowałem. Jest chłop na dachu. To jest pewne. Dostał. Okej, przeteleportowałem się tym śmietnikiem tutaj, do środka. Tam jest jakiś jeszcze pomagier, ale gdzie jest Midas? To jest dobre pytanie. Słyszę kogoś nade mną. Halo? No kto do mnie strzela? Midas do mnie strzela. Okej, to już wiem, gdzie jest Midas. Dobra, cyk, od razu pomagier. Zginął. Tutaj wszystko sobie ładnie zabuduję i wbijam aktualnie do środka. Nie wiem czemu, ale mam takie wrażenie, że lepiej nie wchodzić tam do środka, tylko poczekać, aż ktoś tutaj przyjdzie. O! Jest nade mną. Ktoś się tutaj przebija, ale to chyba jest pomagier. Tak mi się wydaje. To też jest pomagier, a tu jest gracz. To nieźle, jak ja nie potrafię z pompy trafić. Dostał hita. Jeszcze mam plecy. No nice, nice, nice. Dwóch pomagierów tutaj przyszło. Okej, tak też bywa. Dobra, ziomek się tam przebija. Ja sobie poczekam, na spokojnie. Zdążyłem się leczyć. Dobra, ten ziomek tutaj biegnie. Granaty mi rzuca jeszcze. Taki jesteś?
Nie no, trzeba go podjechać jakoś. Myślałem, że go trafię jednym hitem chociaż. Skoro lata tutaj tak dużo graczy, to ja spróbuję zabrać helikopter i po prostu zrobić sobie kilka fragów. Gdzie jest gracz? Tutaj. Z przodu. No nie, to nie jest takie proste jednak, jak myślałem. No kto tak do mnie strzela? Halo. Nice, nice, nice. Nice, jest zrobiony frag. Tam jest jakiś gracz jeszcze. No szybko, szybko. No i po helce. No i pograny.